Dzień dobry, Anna Gajdecka, dział wdrożeń. Zapraszam do zapoznania się z instrukcją dotyczącą rozliczania w V A T faktury końcowej do zaliczek. W systemie Comarch E R P X L odnotowano zamówienie sprzedaży dla odbiorcy detalicznego. W związku z tym V A T od tej transakcji naliczany jest od kwoty brutto. Wartość zamówienia opiewa na kwotę czterdzieści pięć i pół tysiąca złotych brutto. Do zamówienia wystawiono dwie zaliczki na kwotę trzynaście i trzydzieści tysięcy złotych brutto. Następnie do zamówienia wystawiono fakturę końcową. Na zakładce V A T widoczna jest pozostała kwota oraz wartość odliczonych zaliczek. W związku z tym, że mechanizm odliczania faktur zaliczkowych działa w ten sposób, że na fakturze końcowej liczy wartość od nowa, wartości nie zawsze zgodne są z tymi odliczonymi w zaliczkach. W tym przypadku faktycznie odliczona kwota V A T w zaliczkach to trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych i osiemnaście groszy, natomiast wyliczona na dokumencie jest o grosz wyższa. W związku z tym na zakładce V A T należy otworzyć kwotę dodatnią, zmienić parametr proporcji na uwzględniaj w mianowniku, a następnie w kwotę netto wpisać dziesięć groszy. Pozycję zapisać. Operacja ta spowoduje nam prawidłowe ujęcie kwoty do V A T. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu.